Pochodzący z wyższych sfer, ważący osiemdziesiąt cztery kilogramy, Vincent Caravaggio!
Vincent Caravaggio, zawodnik z wyższych sfer, chyba największy egomaniak w całym rosterze P T W. Był czas na słowa, teraz przyszedł czas na czyny. Jego debiutancką walkę, w której będzie miał okazję sprawdzić sam siebie, ale też przede wszystkim przekonać osoby, które go oglądają, o tym, że nie tylko jego ego jest wysokie, ale również umiejętności ringowe. Czy to wszystko przełoży się na zwycięstwo w jego debiutanckiej walce? Dowiemy się już za chwilę.
Panie i panowie, Vincent poprosił o to, żeby przed swoim debiutem powiedzieć parę słów.
Stoję w tym ringu kolejny raz i nic się nie zmienia. Sami łachmyci, miernoty i nędznicy.
Przyglądam się i patrzę na te wasze opuchnięte, przepełnione żółcią facjaty. I mam naprawdę dość. W waszej obecności pojawił się arystokrata, szlachcic z krwi i kości. A wy co? A wy nie oddajecie mi nawet krzty należytego mi szacunku. Szacunku, młodzieńcze, do arystokracji. Ale czego ja od was wymagam? Przecież widać od razu, że nie mam do czynienia z inteligencją, tylko z impertynentami. To w sumie zabawne, bo jesteśmy w Kozłowie, a na sali same barany! <laughs> No nic. Szkoda mojej poczciwej buziulki na takich ordynusów jak wy. Przyszedł czas, by zakasać rękawy i wziąć sprawy w swoje ręce. Sprawiedliwość społeczna musi dzisiaj nastąpić. A jeżeli nikt się tym nie zajmie, to na mnie spoczywa ten obowiązek. Dawać tę przybłędę, miejmy to już za sobą.